Autobus był tak zapchany, że jedyne wolne miejsce było koło takiej ślicznej, rudej dziewczyny. No i podchodzę do niej, siadam i mówię: Zuziu, czy ty rano zapomniałaś zamknąć drzwi?
Nie mów, ona też miała na imię Zuzia?
Zobacz, drzwi są otwarte. Nie zamknęłaś ich rano?
A czego ty ode mnie chcesz? A może to Jacek nie zamknął, albo ty na przykład, ale nie zawsze wszystko musi być na mnie.
Zamknęłaś czy nie?
Nie.
Mam cię, nie uciekniesz mi teraz, ty łobuzie, ty. Stać, nie ruszaj się!
Co tu się dzieje, panie Romku?
A to się dzieje, że przyszedłem do was po te 500 złotych, które jesteście mi winni za czynsz w tym miesiącu.
Ale nie musi pan nam od razu grozić.
No nie, wziąłem ten klucz, bo chciałem wam przy okazji przykręcić kran. Wchodzę, a tu włamywacz. Siedzi teraz w łazience.
Co?
A dlaczego ten włamywacz siedzi w naszej łazience?
No Jacek, no wiesz, nawet włamywacze muszą czasami skorzystać.
Kiedy tu wchodziłem, był w twoim pokoju, ale usłyszał, że idę, schował się do łazienki. A mój rozum pracuje błyskawicznie w takich sytuacjach, więc natychmiast zablokowałem do niej drzwi.
To może pan zacząć już błyskawicznie uciekać, dlatego że drzwi otwierają się do środka.
O nie, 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 nie.
Uważaj, uważaj, klamka się ruszyła, on wychodzi.
Odsuńcie się, dziewczęta. No to nie było do pana, panie Romku, no. No już, słyszysz, wychodź, jesteś otoczony, to policja! To ty jesteś tym włamywaczem?
A to pan jest tym policjantem?
Nie, nie zbliżajcie się do niego. Jest na pewno bardzo silny, jak na swój wzrost.
Panie Romku, przecież to dziecko.
Tak, to może być dorosły, który udaje dziecko.
Ile masz lat, chłopczyku?
10. Przepraszam, że wszedłem, ale drzwi na dole były otwarte.
No to co z tego? Po co wszedłeś na górę?
Myślałam, że mój kolega tu mieszka.
A co on tam gada? Trzeba wezwać policję, oni się z nim rozprawią, wsadzą go do paki i już.
Niech pan nie dzwoni, no szkoda go, sami się nim zajmiemy.
Jak się nazywasz?
Bartek Makowski.
Cześć, ja jestem Krysia, a to jest Zuzia.
A to jest pan Roman i Jacek.
Co to ma znaczyć? <laughs> Przecież to jest włamywacz, a ty go witasz jak najmilszego gościa.
Posłuchajmy, co on ma do powiedzenia. Uważam, że w tej chwili nie grozi nam jakieś bezpośrednie niebezpieczeństwo z jego strony.
A gdzie ty mieszkasz?
Mieszkam u rodziny zastępczej, ale musiałam uciec z domu. Nie mogłem już dłużej siedzieć zamknięty.
Twoi przybrani rodzice nie pozwalają ci wychodzić z domu?
Pozwalają, ale dopiero wtedy, kiedy posprzątam całe mieszkanie, obiorę ziemniaki na obiad, umyję okna, to się nigdy nie kończy.
A jak ci się udało uciec?
Wyskoczyłem z mojego pokoju przez okno. Stłukłem sobie kolano, ale mnie boli, ojejku!
Ej, chodź, usiądziesz sobie.
Co znaczy usiądziesz? Przecież to złodziej.
No, a może zadzwoń do swoich rodziców, pewno martwią się o ciebie.
Nie mam po co dzwonić. Nie ma ich w domu. Całe dnie przesiadują na działce. Wracają dopiero późno w nocy.
O, w takim razie uważam, że do ich powrotu powinieneś zostać z nami. Co o tym myślicie?
A, niech zostanie.
Dobrze, niech zostanie. Ale na waszą odpowiedzialność i do wieczora ma już go tutaj nie być. <clears throat> A, jeszcze jedno. Byłbym wam bardzo zobowiązany, gdybym dostał od was dzisiaj te 500 złotych, które jesteście mi winni.
Jasne, nie ma sprawy. Dostanie pan.
To nie jest łatwe być gospodarzem domu. Tyle tylko, że daje człowiekowi pojęcie, co to znaczy być prezydentem.
Co chcecie ze mną zrobić?
A co byś powiedział na to, gdybyśmy zrobili ci coś ciepłego do zjedzenia?
Naprawdę? To super! Tam, gdzie mieszkam, dają mi jeść tylko raz na dzień.
O! W takim razie idź umyj ręce, a my z Zuzią coś dla ciebie przygotujemy.
Słyszeliście, jakie on ma straszne życie?
No prawie jak sierotka Marysia.
Jacek, czy ty uważasz, że ten mały, słodki chłopiec kłamie?
Czy kłamie? <laughs> Robi z was marmoladę, nie widzicie tego?
Przestań już! Mężczyźni są tacy nieczuli.
No już dobra, dobra, nie kłóćmy się. Zróbcie mu to jedzenie, a w tym czasie z nim pogadam, wyciągnę z niego prawdę.
Jak? Chcesz go zacząć torturować? To zwykle działa.
Wszystko wam powiem.
Chodź, robimy mu to jedzenie.
Tylko mnie nie męczcie!
Daj powieszę ci tę kurtkę.
Nie!
To jest mój puchar ze średniej szkoły, który zdobyłem za bieg na 100 metrów. Stał w mojej szafie.
To skąd wziął się w mojej kurtce? Jest pan pewien, że to pana?
Oczywiście, że jestem. A po co ci on? Dlaczego go ukradłeś?
Zawsze marzyłem, żeby taki mieć. Sam takiego nigdy nie zdobędę. Nie umiem tak szybko biegać.
Posłuchaj, ty mały krętaczu, jeżeli jeszcze raz zrobisz coś takiego, to wtedy będziemy zupełnie...
Nie! Niech pan mnie nie bije, proszę pana!
Co ty robisz? Zostaw go w spokoju. Nic ci nie jest, kochanie?
Nie, dobrze, że pani przyszła. Pan Jacek zaczął na mnie krzyczeć, bo nie chciałam rozmawiać z nim o tym, jak kiedyś wygrał bieg na 100 metrów.
Nie dziwię ci się. Jak ci nie wstyd?
Ukradł to z mojej szafy.
O, miał na to oko od lat. Proszę, zjedz te kanapki, zanim zrobimy ci coś na gorąco. Zostaw, to nie dla ciebie, ty już jadłeś dzisiaj więcej niż raz.
Dziękuję, pani Zuziu. Pani jest dla mnie jak prawdziwa mama.
Postawię ci je tutaj, tak? Zjesz, kiedy będziesz chciał.
Siadaj.
Czego pan ode mnie chce?
Chcę, żebyś powiedział mi prawdę.
Co?
Skąd się wziąłeś w tej rodzinie zastępczej? Co? Kupili cię w jakimś supermarkecie, czy wypożyczyli z jakiejś wypożyczalni?
Wzięli mnie z domu dziecka. A teraz mnie codziennie biją i każą mi pracować.
Chwileczkę, chwileczkę, chwileczkę. Powiedziałeś, że oni całe dnie spędzają na działce. No to co, specjalnie z niej przyjeżdżają w ciągu dnia, żeby ciebie bić, tak?
No tak, nie!
Tak czy nie?
Nie! Mieszam pan tylko w głowie, nie wiem, co mówię.
A, chodź, opowiesz tę bajkę dziewczynom. Chodź. Chodź.
Nie! Niech pan mnie nie zamyka w szafie bez kolacji. Jestem taki głodny.
Zostaw go w spokoju, co się z tobą dzieje?
No co ty ode mnie chcesz, nic mu nie robię.
Jak to nie, przecież widzę.
Krysiu, chodź, musimy porozmawiać i to natychmiast.
Zaraz wrócę.
Uważam, że powinniśmy sprawdzić tę historię z rodziną zastępczą i w tej chwili do nich zadzwonić.
Nie, on najpierw musi dostać coś ciepłego do zjedzenia.
Właśnie.
Znalazłem w pana pokoju. To pana?
Nie. Zuzi, chodzi w nich na randki.
Może pan mnie nauczyć, jak się boksuje?
Mogę ci pokazać parę prostych rzeczy. Musisz stanąć bokiem. Ugiąć troszeczkę kolana. Po pierwsze musisz wiedzieć, jak się zasłonić, żeby przeciwnik nie mógł ciebie uderzyć. Tak? I tak.
Jak, tak? To proste.
Ty mały cwaniaku, to nie było fair.
Och, mój brzuch, moja głowa, wszystko mnie boli.
Dlaczego pan mnie bije?
Nic ci się nie stało, kochanie. Jacek, jak możesz bić takie małe dziecko?
Jak możesz? Zabierz się za kogoś większego od siebie, ty tchórzu!
Uff, dosyć tego! Macie w tej chwili zadzwonić do jego rodziców.
Musimy zadzwonić, zanim on go zabije.
Właśnie. Możesz nam podać do nich numer?
555 45 49.
5 5 5 4 5 4 9.
Tak.
5 5 5 4 5 4 9. 5 5 5 4 5 4 9.
No wykręć ten numer do cholery!
555 45 49.
Może pani dzwonić, jeżeli pani chce. Ale im na mnie nie zależy. Mają jeszcze kilkoro innych dzieci na wychowaniu. Czasami zapominają nawet, że z nimi mieszkam.
To straszne.
Krysiu, nie słyszysz, że on kłamie jak najęty? Gdyby ci pokazał język, to zobaczyłabyś, że ma na końcu rozdwojony.
Halo? Dzień dobry. Dzwonię do państwa, ponieważ państwa syn Bartek jest u nas. Bartek Makowski. Bart. Nie macie? Odłożyj słuchawkę.
Mówiłem pani, że tak będzie.
Nie martw się, kochanie, zajmiemy się tobą. Nie wrócisz już do nich.
Tak co ty mówisz? Przecież on nie może tutaj zostać.
Oczywiście, że może.
A ty masz być dla niego miły, słyszysz? Inaczej będziesz miał ze mną do czynienia. Chodź, kochanie, zjesz teraz kolację.
Co za kochany chłopiec. Zjadł wszystko tak grzecznie i usnął. Biedna sierotka.
Założę się, że on nie jest żadną sierotą. Jego rodzice ukrywają się na pewno przed nim ze strachu.
Możesz sobie mówić, co chcesz. Otóż on tutaj zostanie dotąd, aż znajdziemy dla niego odpowiednią rodzinę zastępczą.
A no tak. Najlepsza była dla niego rodzina Soprano. Zadzwoń do nich.
Chodź, musimy już iść, bo o 9:00 zamykają.
A dokąd idziecie?
Do sklepu musimy kupić mleko dla Bartka na śniadanie. A co jeszcze powinniśmy kupić?
Kaganiec. I bardzo mocną smycz.
Myślisz, że to bezpiecznie zostawić go samego z Bartkiem?
Nie no, oczywiście, dopóki śpi, to jest pewność, że nic złego mi nie zrobi.
Jesteś okropny.
Aż dajcie mi spokój.
Ojej, ja przyszedłem po moje 500 złotych. Zrozumcie mnie. Jeżeli mi nie zapłacicie, to mój brat wpadnie w szał i wszystko skrupi się na mnie. Ja się go tak boję.
A może zwróci się pan do Jacka? On się tym u nas zajmuje.
Właśnie, tylko mówcie szeptem.
Dobrze. Jacek, Tego małego już tu nie ma, prawda?
Słucham. A widzi go pan gdzieś?
Nie. To dlaczego mówimy szeptem?
Bo go pan obudzi.
A czy to znaczy, że on tu jeszcze jest? Powiedziałem wam, że ma go do wieczora tu nie być.
No, ale widzi pan, Krysia i Zuzia wymyśliły, że dopóki nie rozwiąże się ta sprawa z jego rodziną zastępczą, to niech tu zostanie.
Ty chyba żartujesz. On nie może tu zostać. Gdyby mój brat się o tym dowiedział, odciąłby mi natychmiast pensję.
Usłyszałem, że muszę się stąd wynosić.
No, zrozum, pan Roman ma prawo tak mówić.
Rozumiem, nie musi pan mi tłumaczyć. Już czas, żebym przestał na kogokolwiek liczyć w życiu i sam zaczął realizować moje marzenia.
Jakie marzenia?
Widzi pan, ja całe życie marzę tylko o jednym. Chcę poświęcić się zarządzaniu nieruchomościami i chcę być gospodarzem jakiegoś domu. Martwię się tylko, czy nie jestem do tego za głupi.
No nie, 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 o to ty się nie martw, za to jesteś bardzo sprytny.
Naprawdę chcesz być gospodarzem domu?
Tak, proszę pana. Czytałem raz książkę o tym, że w życiu należy wysoko mierzyć.
No, to trzymaj się, kolego, bo coś ci powiem. Ja jestem gospodarzem tego domu.
Poważnie? O Boże, prawdziwy gospodarz domu!
Możesz sobie darować ten cyrk?
Nie, nie, nie przerywaj nam, dobrze? Widzisz, kolego, bycie gospodarzem domu to bardzo przyjemne zajęcie, ale wymagające od człowieka dużej wiedzy.
Marzyłbym, żeby pan mógł mnie tego trochę nauczyć, ale niestety muszę się stąd wynosić. To do widzenia.
Poczekaj, jeżeli to dla ciebie takie ważne, to co byś powiedział na to, gdybym zdradził ci kilka tajemnic tego zajęcia?
Naprawdę?
Zaczniemy od pokazania ci centrum operacyjnego zarządzania tym domem, to znaczy mojego mieszkania. Chodź.
Nie mogę w to uwierzyć. Moje marzenie wreszcie się spełniło.
Nie myśl tylko, że zapomniałem o tych 500 złotych, które mam od was dostać. Oczekuję ich jeszcze dzisiaj. To była dla ciebie lekcja numer 1, jak się rozmawia z lokatorami. Hmm?
Kupiłyśmy dużo rzeczy dla Bartka.
O, a co macie dobrego?
To nie dla ciebie.
Siu, chodź tutaj szybko!
Co takiego? Zuziu, co się stało?
Nie ma Bartka! Co z nim zrobiłeś?
No, podszedł za blisko okna. Podszedłem do niego.
Przestań, gdzie on jest?
Jest na dole u pana Romana, który uczy go, jak być gospodarzem domu.
Nie wygłupiaj się.
No poważnie!
Gdzie ty byłeś, kochanie? Martwiłyśmy się o ciebie. Nic ci się złego nie stało?
Nie, wszystko w porządku. Panie Jacku, chcę z panem porozmawiać sam na sam.
Co ty chcesz mi zrobić?
Niech pan się nie obawia. Chodźmy do kuchni.
Słyszałyście, to był jego pomysł, żeby ze mną wyjść do kuchni.
Słuchaj, już więcej mnie nie nabierzesz, słyszysz? Ze mną nie pójdzie ci tak łatwo jak z panem Romanem.
Nie o to chodzi. Słyszałem, że macie mu oddać 500 złotych, których widocznie nie macie, więc chcę je panu dać.
500 złotych, skąd ty je wziąłeś?
Przypadkowo wpadły mi w ręce.
Chyba ich nie ukradłeś.
No jasne, że nie.
Na pewno je ukradłeś. Siadaj tutaj i nigdzie się nie ruszaj. Posłuchajcie, tym razem to on już przesadził. Wziął od pana Romana 500 złotych, żebyśmy mogli mu zapłacić za czynsz.
To genialnie.
Zuziu, on mu je ukradł.
Jesteś pewien?
No a skąd ja bym je wziął?
To straszne. Co my teraz zrobimy?
No.
Może zaniosę mu je na dół i włożę z powrotem do biurka, zanim coś zauważy.
Jeżeli cię na tym przyłapie, posądzi cię o kradzież.
Ale przecież ja mu chcę dać, a nie ukraść.
Ciężko to będzie wytłumaczyć.
Posłuchajcie, zrobimy tak. To my.
Dobrze, o co chodzi? Mówcie szybko. Jestem umówiony u mojego brata na kolację.
No i
Jeżeli się spóźnię, to on mi każe wycierać naczynia.
nie będziemy długo. Chcieliśmy panu bardzo podziękować za to, jak pięknie zajął pan się Bartkiem.
No nie ma za co. Teraz idźcie, idźcie, no idźcie.
A dlaczego pan jest taki zdenerwowany?
A, zawsze się denerwuję, jak mam się spotkać z moim bratem. No.
Denerwuje się pan? Słyszałaś, Zuziu, pan Roman jest zdenerwowany.
O,
A my wiemy, co zrobić, żeby się rozluźnił, prawda?
prawda, prawda. A co?
Musimy zastosować jogę.
A jasne, jogę. No tak, niech pan siada.
Nie, dajcie mi spokój, ja przecież nie mam czasu. No.
To panu pomoże, zobaczy pan. Po pierwsze, musi pan stanąć na głowie.
A ty nie chcesz pofruwać trochę po tym pokoju, co?
Nie, no dobrze, dobrze, nie musi pan stawać na głowie. Niech pan sobie usiądzie, o, i się odpręży, o.
Co ty tam robisz?
A ja się odprężam w ten sposób.
Też coś.
Panie Romanie, niech się pan skoncentruje.
Aha.
Zostaw to!
Co mam zostawić?
Nie, nie, nie. Niech się pan postara skupić.
Co to było?
Co było?
To słyszałem jakiś trzask.
O, trzask! To dobrze, że pan słyszał, bo trzask w jodze oznacza, że zrobił pan postęp i usłyszał trzask, który oznacza, że otworzyły się Drzwi pańskiej podświadomości. I teraz może pan odbyć podróż do istoty swojego ja.
No, to mi wygląda na długą drogę, a ja nie mam na to czasu.
Nie, Romanie, jeszcze nie!
Co to ma znaczyć? Chciałeś go ukraść.
Nie, nic nie chciałem ukraść.
Nie? To co mój portfel robi w twoich rękach?
Panie Romanie, no nie chcieliśmy panu tego mówić, ale ten Bartek ukradł panu 500 złotych i dał je nam. I teraz wsadzałem je z powrotem do pana portfela.
Jak ci nie wstyd zwalać winę na małe, niewinne dziecko.
Ale to prawda, niech pan nam uwierzy.
Jak mogę wam wierzyć, kiedy chciałyście mnie wyprawić w podróż do samego siebie? W tym portfelu miałem 2000 złotych. Zobaczymy, ile jest teraz. A więc tak 500, 1000, 1200, 2000, 2500. A więc jednak w tym portfelu jest 2000, o 500 złotych za dużo. Ej, za dużo? To skąd one się tutaj wzięły?
To może przez inflację.
A to jest właśnie te 500 złotych, które panu tutaj włożyłem.
To dlaczego po prostu nie dałeś mi ich do ręki?
A dlaczego? To jest bardzo dobre pytanie. Prawda, że to jest genialne pytanie?
Prawda, prawda.
Prawda.
A ja nie mam teraz czasu się nad tym zastanawiać, muszę lecieć. Wyjaśnimy to sobie, kiedy wrócę. To na razie. No oto, to ty. Dobrze, że jesteś. Czy możesz ich popilnować, zanim nie wrócę? Hmm? Dziękuję.
O co tu chodzi?
Właśnie chciałem cię o to samo zapytać. Jeżeli nie ukradłeś panu Romanowi tych 500 złotych, to skąd je wziąłeś?
Mój kierowca mi przywiózł.
Twój kierowca. No mógłbyś przynajmniej raz w życiu nie kłamać.
On nie kłamie. Pan Bartek zadzwonił do mnie i powiedział, że potrzebne mu jest jego tygodniowe kieszonkowe, więc mu przywiozłem.
Pan jest jego kierowcą?
Tak, jestem kierowcą państwa Makowskich.
Nie wiedziałam, że rodzinom zastępczym teraz tak się dobrze powodzi.
Nie mieszkam z rodziną zastępczą. Wymyśliłem tę historię, a potem musiałam już dalej zmyślać, żebyście mnie nie przestali lubić.
On często ucieka z domu. Czasami znajdujemy go po 3, a nawet 4 dniach.
Teraz byście też mnie nie znaleźli, gdybym nie zadzwonił po te pieniądze.
Dlaczego ty tak uciekasz z domu?
Ucieka, bo się nudzi.
Nudzi się? Jak możesz się nudzić, mając na pewno piękny dom, własnego kierowcę i kupę pieniędzy?
A pan by się nie nudził?
Ja? No coś ty, ja...
No nie, no też bym się nudził.
Musimy jechać, panie Bartku. Do widzenia państwu.
Nie.
Muszę jechać. To do widzenia i dziękuję za wszystko. Dobrze mi u was było.
Tak.
Do widzenia.
Ej, czekaj, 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 czekaj. Wiem, że bardzo podoba ci się ten mój stary puchar. Więc chcę ci powiedzieć, że możesz go sobie wziąć. Zaraz ci go przyniosę.
Dziękuję. Wiedziałam, że pan tak powie, więc już go wziąłem. To cześć, do widzenia.
Nie, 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 Bartek. Nie, nie możemy się na to zgodzić, no. No nie, skoro tak uważasz, no dziękujemy ci bardzo, no. Słuchaj, a może wpadniesz kiedyś do nas, co? No, nie wiem, kiedy będziesz chciał. Wpadniesz? No to świetnie, to czekamy. Cześć, dziękujemy raz jeszcze. Słuchajcie, wiecie co powiedział? Nie musimy mu oddawać tych 500 złotych. No, wspaniały chłopak.
O, cudowny chłopak.
Och, było nam tak miło zajmować się nim, kłaść do łóżka, przytulać.
Tak jakbyśmy miały młodszego brata w domu.
Właśnie. Mnie już jest smutno bez niego.
Mnie też.
No nie mogę patrzeć, jak jesteście takie smutne. No. Jak chcecie mieć naprawdę młodszego brata... Tutaj jestem, siostrzyczki. Zuziu, rozbierz mnie i połóż do łóżka.
O nie, nie!
To w takim razie może, Krysiu, może ty mnie rozbierzesz.
Dobrze, rozbierzemy cię i położymy cię spać, ale najpierw musimy iść do łazienki i umyć uszy.
Ale no nie, słuchajcie, bo powiem mamie, mamo, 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 mamo!